Dziś chcę Wam przedstawić roślinę, która jest bardzo pospolita w Polsce. Jest to komosa biała, czyli lebioda. Roślina ta miała w Polsce bardzo różne nazwy, czyli na przykład lebioda, mącznica, nazywano ją także gorczycą, nazywano ją łobodą, ale to jest mylące, ponieważ zarówno gorczyca, jak i łoboda to jest inny rodzaj roślin. Warto się mimo wszystko tej roślince przyjrzeć bliżej, gdyż komosa była kiedyś najbardziej popularnym warzywem w Polsce. Wiele pokoleń uratowała przed głodem. Jest zupełnie niedoceniana, należy do tej samej rośliny co szpinak i smakuje podobnie, a nawet lepiej. Lebioda występuje nieco później niż inne wczesne warzywa, bo jest to roślina jednoroczna, czyli od kwietnia zaczynają się pokrzywy, potem podagrycznik, glistnik, a dopiero na początku maja lebioda. Czy wiedzieliście, że ta roślina, którą wielu uważa za zwykły chwast, była dawniej podstawą pożywienia i domowym lekarstwem? Poznajcie komosę białą, znaną też właśnie lebiodą. Dziś opowiem Wam, jak ją rozpoznać, jak zbierać i jak wykorzystać w kuchni oraz w naturalnym leczeniu. Komosa biała, czyli Chenopodium album, to pospolita roślina rosnąca na polach, drogach, na łąkach, a nawet w ogrodach, często występująca przy roślinach okopowych, blisko spokrewniona ze szpinakiem. Poznasz ją po charakterystycznych liściach. Młode liście mają biały, mączysty nalot, a na spód liści znajdziesz kolor purpurowy. Liście są trójkątne lub romboidalne, lekko ząbkowane. Kwiaty są drobne, zielonkawe, zebrane w wiechy. Łodyga często ma czerwonawe przebarwienia. Uwaga! Nie myl komosy z szarłatem czy innymi psiankami. Zbieramy tylko rośliny, które znamy na 100%. Komosa biała jest prawdziwą skarbnicą składników odżywczych. Zawiera dużo witaminy C, wapnia, magnezu, żelaza, potasu, fosforu oraz błonnik i łatwo przyswajalne białko. Zarówno nasiona, jak i nadziemne pędy komosy białej zawierają także alkaloidy, głównie betaksantynę oraz saponiny i kwas szczawiowy oraz kwas oleanolowy. W dawnym ziołolecznictwie stosowano ją jako środek wspomagający trawienie, łagodnie przeczyszczający i moczopędny.
Świeże liście przykładano do ran i podrażnień, a napar stosowano na niestrawność. Zewnętrznie napar pomagał łagodzić stany zapalne skóry. Nalewka z komosy białej to chyba najbardziej znana nalewka wspomagająca leczenie kaszlu i przewlekłego zapalenia oskrzeli. Odwary wodne z lebiody były zalecane chorym na infekcje wirusowe i bakteryjne, a także na przeziębienia lub grypę. Z kolei okłady z wywaru z komosy stosowane były zewnętrznie na zmiany skórne, na owrzodzenia i na trudno gojące się rany. Obecnie lebioda rzadko jest stosowana w ziołolecznictwie, jest za to coraz bardziej popularnym dodatkiem kulinarnym. Pamiętajcie, aby zbierać lebiodę z terenów, które są daleko położone od dróg, torów kolejowych czy fabryk, ponieważ komosa potrafi kumulować metale ciężkie oraz azotany. W kuchni lebioda sprawdza się doskonale jako zamiennik szpinaku. Jej młode liście możesz dodawać do zup, do pierogów, kotletów warzywnych czy smoothie. Świetnie smakuje duszona z czosnkiem i oliwą. Można z niej zrobić także zielone pesto. Wystarczy komosa, orzechy, czosnek, oliwa i sól. Nasiona komosy, drobne, czarne lub brunatne, można prażyć jak amarantus lub dodawać do chleba. Dawniej nasiona mielono na mąkę, szczególnie w czasach głodu. Zbieraj tylko młode rośliny do wysokości 15-20 cm. Pamiętaj, by je posiekać, ugotować i odlać tę wodę. To jest ważny proces w przygotowaniu komosy, ponieważ nie powinno się jej jeść na surowo. Nie wrzucajmy jej też od razu do gotującej się zupy. Jak widzicie na filmie, komosa pokryta jest takim białym pyłkiem, meszkiem. Tam są właśnie duże ilości saponin, których pozbywamy się właśnie gotując lebiodę. Nasiona komosy białej są równie cenne. Są tak cenne jak nasiona najpopularniejszej obecnie komosy ryżowej, czyli quinoa. Prawdopodobnie nasza jest mniej popularna wyłącznie z uwagi na rozmiar tych nasion i w związku z tym mniejszy plon z hektara, dlatego nie uprawia się jej w Polsce, tylko traktuje jak chwast. A w Azji do tej pory uprawia się wielkie pola różnych gatunków komos, serwuje się je także w restauracjach. Można powiedzieć, że nasza polska lebioda, czyli komosa biała, to jest nasza rodzinna quinoa. Jeśli oglądasz ten film w czasie, gdy komosa jest już duża, to możesz korzystać ze szczytów tej rośliny. Po prostu urwij wierzchołek wielkości 15 cm mniej więcej i ta młoda część rośliny nie będzie jeszcze ani łykowata, ani nie będzie miała tak dużej ilości saponin. Tradycyjnie dawniej w Polsce była właśnie albo gotowana, albo smażona na smalcu, albo po prostu dodawana do zup. Komosę białą można także suszyć i przez całą zimę korzystać, dodając do różnych potraw.
Tak jak już mówiłam, komosa biała zawiera saponiny i kwas szczawiowy, a są to związki, które mogą podrażniać żołądek i nerki, dlatego najlepiej spożywać ją po obróbce cieplnej i z umiarem. Nie jest polecana osobom z kamicą nerkową. Jedzenie jej na surowo, zwłaszcza kiedy jest dojrzała i dorosła, może spowodować objawy takie jak obrzęk skóry, biegunkę, wymioty, spadek ciśnienia krwi lub nawet krwawienia z przewodu pokarmowego. Wszystkie te negatywne skutki eliminujemy poprzez obróbkę cieplną lebiody. Jak widzicie, komosa biała to nie jest tylko chwast, to jest darmowe, dzikie superfood, które mamy na wyciągnięcie ręki. Korzystajmy zatem z tego, co daje nam natura, mądrze, świadomie i z szacunkiem. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i daj znać w komentarzu, czy też znasz i zbierasz lebiodę. A może masz swój ulubiony przepis na lebiodę.
Moją najulubieńszą potrawą z lebiody jest chyba podsmażona na cebulce z czosnkiem i zalana rozbełtanym jajkiem. Powstaje taki niby omlet i to jest dla mnie bardzo, bardzo dobra potrawa. Natomiast lubię też robić z tego pesto, tylko że po uprzednim właśnie zagotowaniu tej lebiody, odsączeniu i wtedy blenduję razem z płatkami drożdżowymi nieaktywnymi zamiast sera, zamiast parmezanu. Do tego daję czosnek, daję oliwę, daję sól i pieprz. No i powiem Wam, że to jest pyszne. Dodaję też pestki słonecznika albo orzechy włoskie, to co akurat z orzechów mam dostępne pod ręką. To jest naprawdę bardzo pyszne. Stosuję to pesto i do kanapek, i do wrapów, i do makaronów, no, do wielu potraw. Także dajcie znać, co najbardziej lubicie.